10 kobiet, jedna platforma, zero lania wody. Oto ranking najgorętszych profili na niebieskiej stronie. Numer 10. Komiczka. Jej filmiki podbijają sieć, śmiech, klipy, które nigdy się nie kończą. 9. Trenerka fitness, poranne rutyny, które motywują do działania. 8. Influencerka modowa, trendy pojawiają się, gdy ona coś opublikuje. 7. Twórczyni kulinarna, mnóstwo smakowitych filmików. 6. Komentatorka polityczna, trafne spostrzeżenia, duże zaangażowanie. 5. Niezależna muzyczka, piosenki, które wszyscy zapisują. 4. Guru piękna, tutoriale to gwarancja wyświetleń. 3. Vlogerka, lifestyle'owa, bliska, konsekwentna. 2. Aktywistka, napędza prawdziwe rozmowy. I numer 1. Super gwiazda wielu talentów, treści, współpracę, charyzma. Chcesz pełną listę z nazwami użytkowników? Kliknij, obserwuj.